Dzień dobry, drodzy widzowie Iskra Życia TV. Witam Was w 15. odcinku naszego programu Wibracje Szczęścia. Dzisiejszy temat to szczęście jako świadomy wybór. Jak codziennie wybierać szczęście i radość życia. To niezwykła przyjemność kontynuować naszą wspólną podróż przez meandry ludzkiej świadomości i wibracji, które kształtują nasze codzienne doświadczenia. Dzisiejszy odcinek to logiczna kontynuacja tego, o czym mówiliśmy w poprzednich filmach. Dla tych, którzy oglądają nas po raz pierwszy, serdecznie zapraszam Was do sięgnięcia po nasze wcześniejsze nagrania, które stanowią spójną całość. Rozmawialiśmy w nich m.in. o potędze myśli, znaczeniu emocji i sztuce kreowania rzeczywistości. Dzisiejszy temat pozwoli nam przejść od teorii do praktyki. Dlaczego szczęście to wybór? Odpowiedzmy sobie na to pytanie. Każdy dzień przynosi nam niezliczoną ilość wyborów. Jedne są oczywiste, na przykład co zjeść na śniadanie, czy jak się ubrać. Inne subtelniejsze, jak zareagować na słowa drugiej osoby, czy jak zinterpretować trudne wydarzenia. Właśnie w tych drobnych, codziennych decyzjach ukryta jest potęga naszego szczęścia. To my decydujemy, czy skupimy się na pozytywnych, czy utoniemy w negatywności. Jak codziennie wybierać szczęście? Zaproponuję Wam kilka kroków. Po pierwsze, każdy dzień można rozpocząć od chwili skupienia. Warto poświęcić minutę na zadanie sobie pytania, jak chcę się dzisiaj czuć? Ustalmy intencję, że wybieramy radość i spokój. Można użyć prostych afirmacji takich jak: dziś przyjmuję szczęście do mojego życia. Po drugie, wdzięczność jako rytuał. Praktyka wdzięczności to skuteczne narzędzie do zmiany perspektywy. Codziennie zapiszmy 3 rzeczy, za które jesteśmy wdzięczni. Mogą to być najprostsze radości, uśmiech bliskiej osoby, promień słońca czy smaczna kawa. Wdzięczność otwiera nas na dostrzeganie dobra, które już mamy. Po trzecie, obecność chwili. Zatrzymajmy się na moment, by poczuć tu i teraz. Oddychajmy świadomie, skupmy się na zapachu powietrza, dźwiękach wokół czy odczuciach w ciałach. To w teraźniejszości ukryte jest nasze prawdziwe szczęście.
Po czwarte, szczęście nie musi być monumentalnym wydarzeniem. To może być chwila śmiechu, zapach ulubionego kwiatka czy spacer w naturze. Nauczmy się celebrować te małe chwile. Okażmy radość z drobiazgów. Po piąte, nie wszystko, co nas spotyka, jest pod naszą kontrolą, ale nasza reakcja już tak. Zamiast automatycznych odpowiedzi pełnych gniewu czy frustracji, wybierzmy spokój. Pomyślmy, jak sytuacja może nauczyć nas czegoś ważnego. Są to świadome reakcje. I po szóste, otoczmy się pozytywnymi ludźmi. Ludzie, którymi się otaczamy, wpływają na nasz stan ducha. Wybierajmy tych, którzy inspirują, wspierają i emanują pozytywną energią. Pozwólcie, że przedstawię Wam praktyczne przykłady z mojego życia. Podczas porannej kawy zamykam oczy i czuję wdzięczność za chwilę spokoju. W drodze do pracy, zamiast narzekać na korki, puszczam ulubioną muzykę lub słucham inspirującego podcastu. Jeśli mam jakieś trudne zadanie, zamiast się stresować, dzielę pracę na małe kroki i nagradzam się po każdym z nich. A pod koniec dnia, zamiast przeglądać media społecznościowe, poświęcam 10 minut na medytację lub dziennikowanie. Podsumowując nasze rozważania, szczęście to nie przypadek, lecz codzienna praktyka. To wybór, którego możemy dokonać w każdej chwili. Praktykowanie wdzięczności, skupienie na teraźniejszości i świadome decyzje pomagają nam podnieść nasze wibracje i cieszyć się życiem w pełni. Pamiętajcie, drodzy widzowie, że to wy jesteście twórcami swojej własnej rzeczywistości. Każdy dzień to nowa szansa, by wybrać szczęście. Sięgnijcie po to, co najlepsze i dzielcie się radością z innymi. Na koniec zachęcam Was, byście zostawili komentarze pod tym filmem. Podzielcie się swoimi sposobami na codzienne wybieranie szczęścia. Dla tych, którzy chcą zgłębić ten temat, przypominam o wcześniejszych odcinkach naszego programu. Polubcie proszę nasz fanpage, do którego link znajdziecie w opisie tego nagrania, jak również przekażcie, prosimy, link do naszej telewizji swoim znajomym. Niechaj wszyscy czują razem z nami wibracje szczęścia. Dziękuję Wam za wysłuchanie mnie i zapraszam na kolejny odcinek już za 2 dni. Wszystkiego dobrego Wam życzę. Mówił do Was Marek Zadęcki.